Cześć, witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, ciskam sobie na yalahar. Bo ogólnie to cały czas teraz na yalahar ciskam na faku, ale ogólnie mało wchodzę na Tibię na razie i tak sobie tylko. A taki teraz weekendowy gracz. O, tutaj miksturki sobie ciskamy. Sprawdzam, może jakieś będzie wzmocnienie. Albo będzie miksturka na expa. Wypiję od razu level więcej. O, tu sobie tak podróżujemy. Tutaj mamy na razie zmutowanych ludzików. Masę miksturek. A tutaj to nic ciekawego nie ma akurat na tym miejscu. Jakoś mi komputer laguje strasznie, nie wiem czemu. Gram, a on cały czas mi laguje, laguje. Niby dobry komputer, ale nie wiem, o co chodzi. Muszę coś ogarnąć, bo coś z nim musi być nie tak. Może procesor się zanieczyścił, bo co ja rok temu czy ostatnio go tak serwisowałem. No teraz coraz gorzej działa, albo coś już mu siada. Muszę jakieś programy pościągać, zobaczyć, co tam się dzieje. O, tu jak widzicie mamy takie monstery. Zmutowane raciki. O, i mutated bat. Baty zwykłe są, a to są takie zmutowane. A, dobra, tutaj sobie teraz będziemy podróżować, bo chciałem zwiedzić taką miejscóweczkę. Byłem tu nieraz, no ale dawno nie grałem, to tak sobie o. Trzeba pospacerować. Zaraz, gdzie to było? To tu? A nie, nie, gdzie ja weszłem, ale tu też fajnie, uuu. Monsterki. Słabe to słabe, ale bestiarki trochę się powbija zawsze. Tutaj, a tutaj te slajmy też zmutowane. Tutaj same zmutowane monsterki są. Dobra, ale tu gdzieś teleporcik mi się zdaje. O, no właśnie, teleporcik, ale nie wiem, czemu w niego wejść nie można. Na pewno trzeba mieć paka i jakiegoś questika zrobionego. A na pewno do bossa teleporcik to jest o. Tam bossa przed chwilą pokonałem za to bramo, bo ogólnie to zwykły śmiertelnik tam nie wejdzie, a ja, że yalahar questa zacząłem robić, to mogę tam teraz za bramę sobie wejść. O, tutaj to już będzie bardziej niebezpiecznie, bo to już bokridery mamy, nikt ma restiony, to już takie mocniejsze monsterki, to już wiadomo, trzeba uważać. O, tutaj już biorę trochę na michę, ale zaraz zobaczycie solóweczki konkretne. Wiadomo, jak solóweczki na blisko, to tylko z Assassin Starów. Nie, z Royal Starów, mówię Assassin. Assassin to już odpuściłem, Royal mocniejsze są. Destroyer to już taki mocniejszy monsterek, no. Uuu, tutaj to całkiem, patrzcie, jaka solóweczka, dwa naraz i nie dygam się w ogóle, o. Ale przygotowany jestem, Strong Half potionów mam dużo, to mogę sobie tutaj blokać na blisko.
Destroyerki. Zaraz zobaczymy następną tutaj grotę. Tutaj z tej już wychodzę, bo nic tak ale fajnie można je zmieniać. Ork zmienia się w Bog Ridera, czyli tak prawdę mówiąc ork, zmutowany ork to inaczej Bog Rider. Dobre. To w takim razie na ork fortecy też Bog Ridery powinny być, a czemu nie ma? Nie pomyśleli o tym. Mogliby dać. Dobra, gdzie tu się wchodziło? To tutaj. Mi się zdaje, że tutaj jest też ciekawie. Trzeba sobie solóweczki porobić jakieś ciekawsze. A tutaj to tak myślę, że będą solóweczki. Co prawda nie mam już aż tak dużo strong health potionków, bo trochę mi spadają jednak. A na tych to całkiem baścik pójdzie na pewno. Bo one mają dużo HP, odporne są bardzo na ataki. O, ale uciekł, wydygał, rozwaliłem. No to piękna solóweczka, dwóch naraz ładnie wziąłem. Tego to już wiadomo teraz, że pokonam, jak tamtego się udało. No ale mało mam strong health potionów, to będę musiał uciekać niestety, bo trochę dygam, że padnę zaraz. No dobra, w takim razie dziękuję za obejrzenie odcineczka, życzę wam miłego dnia, cześć!